Około sześć tysięcy imigrantów przedarło się wczoraj z Maroka do hiszpańskiej enklawy Ceuta w Afryce. Hiszpański rząd zapewnia, że będzie bronił swoich granic, a na miejsce wysłano już wojsko. Pojawiają się doniesienia, że imigranci zajmują mieszkania Hiszpanów żyjących w tym autonomicznym mieście na terytorium Maroka. Jest to możliwe dzięki obowiązywaniu w tym kraju dzikiego komunistycznego prawa zwanego ocupas. Zgodnie z najnowszymi doniesieniami po mobilizacji hiszpańskiej armii do Maroka zawrócono już dwa tysiące siedemset pełnoletnich imigrantów. Niepełnoletnimi zaopiekuje się lewicowy hiszpański rząd. Pozostali nie odchodzą jednak z kwitkiem i próbują zajmować puste mieszkania zgodnie z obowiązującym w Hiszpanii prawem ocupas, pozwalającym na nielegalne przejmowanie nieruchomości. Zgodnie z prawem tego kraju właściciel ma czterdzieści osiem godzin na reakcję, bo inaczej nieproszeni goście stają się nietykalni. Do tego patologicznego procederu dochodzi od dawna w całej Hiszpanii, a ludzie boją się wyjeżdżać na wakacje, bo gdy już wrócą, może u nich mieszkać ktoś inny. Socjalistyczne hiszpańskie władze nie tylko odmawiają eksmisji takich dzikich lokatorów, ale wręcz zachęcają do takich praktyk, publikując kuriozalne poradniki przejmowania czyjejś własności. Teraz może się okazać, że dzięki temu absurdalnemu prawu może dojść do próby przejęcia Ceuty przez Marokańczyków. Reakcja władz na postępujący kryzys jest dość niemrawa. Jeszcze w ostatnim miesiącu zdecydowanie wzrosła ilość prób nielegalnego przekroczenia granicy w Ceucie, ale dopiero szturm Afrykańczyków zmusił ich do działania i użycia wojska. Mieszkańcy Ceuty są zszokowani rozwojem wypadków i twierdzą, że czują się, jakby żyli na froncie wojennym. Niektórzy ironizują, że nie wiadomo, jakie rozkazy dostali żołnierze od lewicowego rządu i być może zamiast przywracać porządek i powstrzymywać nacierających, będą im rozdawać kanapki. W Hiszpanii już teraz mówi się, że nie jest to zwykła nielegalna imigracja, ale siłowa próba przejęcia Ceuty przez państwo marokańskie. Coś w rodzaju wojny hybrydowej. To porównanie nie jest zresztą przypadkowe, a wystarczy zapytać losowo wybranego Marokańczyka, aby ten odpowiedział, że zarówno Ceuta, jak i jej okolice to tereny Maroka okupowane przez Hiszpanię. Przy okazji padają oskarżenia, że Hiszpania z premedytacją wpuściła do swojej enklawy tysiące nielegalnych migrantów. Jedyne, co musieli oni zrobić, to opłynąć kawałek ogrodzenia i tyle. Niektórzy uznają z tego powodu, że jest to celowy sabotaż, a akcja wojska ma tylko pokazać, że Hiszpanie coś robią. Być może ryzyko utraty Ceuty otrzeźwi trochę hiszpańskich komunistów, lecz nikt nie ma chyba co do tego wielkich oczekiwań.